Teatr Niezaspokojony prezentuje.
Baby, baby,
Kobieta pracująca.
so lonesome for you. Baby, baby, I'm so lonesome for you. Can't wear you off my mind.
Spojrzała w lustro. Tak. Może się podobać. Makijaż subtelny, stonowany, nadawał gładkości rysów. Włosy upięte w krótkie warkocze ujmowały jej trochę lat. Założyła bluzkę lekko odsłaniającą dekolt. Józek powiedział, że ma ładne piersi. To niech inne patrzą i zazdroszczą. Jaskrawo czerwona spódnica i białe pantofelki powinny zwracać uwagę. Przyjrzała się sobie krytycznie. Całość prezentowała się całkiem dobrze. Tylko tych worków pod oczami nie zdołała ukryć. Trudno, skoro człowiek nie śpi po nocach. Wyszła na ulicę. Taksówki nie warto było brać, bo ten kawałek z przyjemnością przejdzie się pieszo. Gdy dotarła na miejsce, żadna jeszcze nie stała. Przeszła jeszcze kawałek, obejrzała wystawy. Znudziło ją to wkrótce i stanęła w bramie. Czekała. Latarnie uliczne już się zapaliły, a nikt do niej nie podchodził. Ulice zaczęły się wyludniać. Około dziesiątej przyszedł patrol. Popatrzyli na nią i uśmiechnęli się do siebie. Zaklęła w duchu. Zauważyli ją i będą się tu szwendać przez całą noc. Wzruszyła ramionami. W końcu to takie same chłopy jak wszyscy inni.
Dobrze po północy zjawił się pierwszy klient. Najpierw niby to oglądał wystawy. Później spytał, czy długo stoi. W końcu spytał o ceny. Gdy mu powiedziała, zaklął szpetnie odchodząc. W końcu w kryzysie nie każdego stać na takie luksusy. Parę minut później napatoczył się następny, ale zobaczył nadchodzących milicjantów i zmył się. Miała trochę wyrzutów sumienia. Może jednak nie powinna przesadzać z tymi cenami, bo w końcu całą noc będzie sama. Z nieba zaczął siąpić kapuśniaczek. Schowała się głębiej w bramie i dalej cierpliwie czekała na otwarcie sklepu.
Zapach twych włosów mnie omami, a oczu blask uroczył mnie, aż cały drżę. Co? Z zimna? Komu znowu zimno? W sali wszak parno jest i dymno, a miłość prawa swoje ma. Pani to zna. Co? Jaki znów dzban? Co pani ciągle z tym durnym dzbanem? Mówiłem, w kielichy przecież wino nalane. A dzban, ale dzban to poezji gram dla ciebie, kretynko. Poezja, poezja, no, kawałek poezji, no zrozum to, no, głuptaku, no. Poezja! Książki czytasz? Uwielbiam tańczyć właśnie z tobą. Poruszasz w walcu się jak obłok. Co? Że, że co? Że, że ważysz osiemdziesiąt kilo? A, a co to mnie obchodzi? Jaki znowu dzban? A poszła ty won, oblojzo, precz, głuptaku! Że też spojrzałem na taką... Poszła ty, precz mi z oczu, ale już, cholero! Poszła won ty!